Przyszedł taki moment, w którym y, chciałabym się podzielić dobrą radą. Piątek to jest ten dzień, w którym w całej Unii Europejskiej i w całej Europie odbywa się najwięcej kontaktów seksualnych. Czyli przygotowujemy się do tego, że piątek jest tym najlepszym dniem na to, żeby niekoniecznie oglądać telewizję, ale na przykład zacząć korzystać z dobrego suplementu, który będzie zawierał szereg substancji poprawiających naszą kondycję. To jest taki dzień, w którym możemy coś zacząć. I to niekoniecznie same musimy pójść do apteki, musimy posprawdzać, co kupujemy. Jest dwudziesty pierwszy wiek, substancji czynnych jest bardzo wiele, ale sprawdzamy, co na-, naprawdę jest nam potrzebne i zaczynamy. Sympatyczne jest to, że jest wiele okazji, urodziny, imieniny, walentynki, święta, gdzie nasi mężowie, partnerzy, którzy może wreszcie przeczytaliby coś i posłuchali o naszym libido i nie szarpali nas za rękę, kiedy do pierwszego zostało dwadzieścia złotych albo nasza mama choruje czy teściowa, tylko zrozumieli, że my nie jesteśmy nakręcane, ale potrzebujemy również tego ciepła, przytulenia, o chociażby kupienia dobrego preparatu, który zawiera to, co jest nam potrzebne w organizmie i w miarę jego stosowania będziemy, czy wzięłaś, kochanie, swój ukochany proszek, czy wzięłaś, kochanie, swoją ukochaną tabletkę, to już będzie ten fajny poranek, który zaakcentuje to, że jutro, pojutrze, czy za dwa tygodnie, czy za miesiąc poczujemy taką naprawdę więź. Pamiętajmy o tym, że w medycynie najważniejsze są trzy rzeczy. Dobre samopoczucie, to, co nam poprawia to samopoczucie, czyli właśnie dobrze dobrane suplementy, tabletki, to, co będzie powodowało lepsze życie seksualne, że w medycynie najważniejsze jest to, żeby pić dużo wody, dobrze oddychać, żeby zająć się jakimś sportem, bo to jest istotne. Wydłużyła się nam jakość życia i w każdym momencie tej wydłużonej jakości życia może znaleźć się właśnie na ten cza-, ten czas, w którym pójdziemy do apteki, znajdziemy w tej aptece mądrą panią farmaceutkę, czy zapytamy naszego ginekologa i to jest najbardziej właściwe. Pacjent nie pyta, ale lekarz też nie pyta. Uczymy lekarzy tego, żeby zacząć pytać o życie seksualne i być może na następnej wizycie nasza pani doktor czy pan doktor zapytają nas, jak życie seksualne i polecą nam to, co byłoby właściwe, żeby przyjmować, żeby spojrzeć cieplej, z większą ochotą na życie seksualne na naszego partnera.